Siemanko, z tej strony LordTV One. W kolejnym odcinku dzisiaj pogramy sobie w Minecrafta na PlayStation 3, więc widzimy się na ekranie, żeby już nie przynudzać z gry. Dobra, siemanko, więc my jesteśmy już przy ekranie z gry, więc dobra, zacznijmy może nową grę. Albo nie, wznowimy to, co ostatnio grałem z Coffee. Tylko co to było? Albo dołączymy do jakiejś istniejącej gry, dobra. Pogramy sobie z kimś dzisiaj. Difficult Hard, Game Type Survival, Normal, ok, dobra. Dołączymy. Jeszcze jakiś Seba gra. Pogramy sobie z nimi. A może ja kamerę wyłączę, żeby nie było. You can't join this game because it has been limit to play. Who are friends of the host? Za dużo osób gra. Trochę dziwne. Jak tu grało? Ile osób? Jedna, dwie? No dwie. Jest tylko dwie osoby. Czemu niby? Limit jest tylko na dwie? Bez sensu. Dobra, jeszcze raz spróbuję. Dobra, nie wejdę. Dobra, play game. Stworzymy nową grę. Start game, join the game. Create new world. Ok, nazwijmy sobie new world. Nie, czwórkę, dobra. Texture pack. No i wyszło, nie no, super. Dobra, czwórka. Albo edycja, dobra. Difficult mode, normalnie easy, dobra. Bo sobie nie poradzę. Dobra. Okay. Create new world. Minecraft PlayStation 3 Edition, dobra. Chciałem wam podziękować najpierw za 1000 subskrypcji i za 52 tysiące wyświetleń. Za co wam bardzo dziękuję. I co my tu jeszcze mamy? I cały czas mi dodają nowe osoby od ostatniego grania. Tak? Od ostatniego grania. Od dwóch ostatnich odcinków to zobaczcie, ile tych osób jest, masakra. No. I cały czas próbuję wam odpowiedzieć cały czas na wiadomości, które mi wysyłacie. I cały czas wam odpowiadam. Może nie wszystkim, ale się staram przynajmniej odpowiadać, bo wejdę sobie na playa, tu nagle 20 nowych wiadomości. Pogra z Minecrafta, pogra z Minecrafta, pogra z Minecrafta i tak dalej, no to wiecie. Dobra, zrespiliśmy się w oto takim miejscu i trawa, i trawa, dobra. <laughs> Dobra, drzewa, drzewa, tam mamy las. No to pobiegnijmy do niego i sobie coś zetniemy, drzewo jakieś i zbudujemy domek. Sensu.
Jump, jump. To o czym gadamy? Dobra. Ostatnio dużo odpowiem na parę pytań. Ostatnio dużo osób mnie zaczyna pytać, jak to jest, jak się zarabia i tak dalej. Dużo osób, ile jest za taką subskrypcję, ile tak dalej. Nie wiem, skąd to się wzięło, ale dość dużo osób cały czas się pyta, to za subskrypcję dostajesz to i tak dalej. No nie, za subskrypcję się nie dostaje. Jedynie za co się dostaje, to są wyświetlenia, bo wiecie, są reklamy teraz wyświetlane i patrzcie, postaram się w tym momencie oto teraz wyświetlić reklamę. O, no i właśnie, no to widzieliście teraz, nie? Prawdopodobnie powinna wam się wyświetlić, ale pewnie nie jestem. No to właśnie. No to kopiemy dalej. I za koło 15 tysięcy wyświetleń miesięcznie to jest koło 20 zł na miesiąc. A jeszcze z AdFly'a, no to tam mam jakieś 3 dolary miesięcznie. To mam koło 10 tysięcy pobrań miesięcznie. To też jest dużo i ciężko takie coś nabić. I co dalej, i co dalej. No i no to no, to jest no to wiecie już. Dobra. Dobra, to dobra. 15 wystarczy, nie wystarczy. Musimy jakieś przynajmniej 30 zbierzemy i pójdziemy. Nie chcę, żeby to zbyt długo trwało, bo 10 minut to będzie za długo. O, wiecie, oglądacie film, dajmy, że trwa pół godziny, no to na pewno go i tak większość osób nie zobaczy, bo oglądacie jakieś 10 minut, maksimum jak sprawdzałem, a później wyłączacie albo zostają niektórzy, nie? Na analityce sprawdzałem, czy jak to się tam mówi. No. Nie te drewno. Weźmiemy sobie inne. Bo tu same to bez różnicy, dobra. Kopiemy. Nie chcę tego, kopiemy dalej. Słuchajcie, napiję się. Już próbowałem nagrywać. Raczej no wcześniej nagrałem to dwa odcinki temu. Ja no, nie mam. I próbowałem jeszcze dzisiaj. Czemu żeś tego nie napisał? To ja z tego! I co? Jeszcze się śmiejesz?
Sobie nagrać, lecz po prostu po wejściu wchodzę sobie, jak patrzę, gram, nagrywam, zaczynam nagrywać, nagrywać. Po 10 minutach się skapłem, że tak słońce i tak zasłoniłem tą płachtą zieloną, green screenem. I tak to było, i tak to przenikało te światło. Więc no. I po 10 minutach się skapłem, że na telewizorze się odbija wszystko, co tam jest z tyłu i tak dalej. I to tak dziwnie wyszło, że pół obrazu nie było widać jako tako na ekranie, tylko z tyłu, nie? Się odbijało wszystko. To na telewizorze tego nie dojrzałem. No było, tak światło było, nie? Odbijało się wszystko. Teraz już się trochę ściemniło, to lepiej widać. Okej. 20 wystarczy na pustynię? Nie, na pustyni będziemy mieszkać. Pójdziemy sobie, gdzie tam było takie fajne miejsce. To było. Ale jump. Łop, łop. Fu, fu. Takiego chyba w normalnym Minecrafcie nie ma, nie? Tak się rozpędzi tak. Łop. No dobra, nieważne. <laughs> To zaskoczyłem. Gdzie to było? Gdzie to było? Zgubiłem tam to fajne miejsce. O, dobra. Chyba gdzieś tu było. Ale lag. Dobra, jeszcze sobie trochę pościnamy, pościnamy, pościnamy. Na pewno nawet dnia nie skończę, bo to będzie za długo trwało. A nie mam zamiaru później obrabiać 10, 30-minutowego filmiku, jak się zapatrzę na czas. Bo tak w większości jest. Więc no. Dobra, coś z tego zrobimy. Albo nie, jeszcze trochę pościnam. No, bo z tego nic nie wybudujemy. Okay, więc... O czym to teraz? 32, 33, 34. To będą taki... Dużo odcinków będzie, ale krótkich, nie? Bo to będzie, wiecie, bez sensu. No raczej nie bez sensu, ale po prostu gra pół godziny, no to ciężko się później ogląda. I wiecie jak jest. To jest trzeci odcinek z MC na PlayStation 3. 3, 3. Dobra, no ale tyle wystarczy, tylko teraz miejsce na house. Na domek nasz, dom, dom, dom. O, tu będzie fajnie. O, gin, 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 gin. Is dead. Gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz? Mięso.
Dobra, to zrobimy sobie. Więc blok, blok. Klasycznie wybudujemy. Klasyk. Może na początek coś mniejszego, bo później chciałbym coś dzisiaj w ogóle wybudować. Więc no nie wystarczy, na pewno nie wystarczy. Przynajmniej taki mały, dobra. Nie wystarczy, nie? Czy jeszcze jeden do przodu? No jeszcze jeden do przodu, dobra. Okej. Sam raz będzie. Raczej na początek, nie? Jeszcze pójdzie wykończenia, środek, podłoga. Okej. Tyle. I teraz tak? Nie, jeszcze trochę w przód. Or wood. Oh, good wood. Oh, wood planks. No, deski. Jeszcze tak. I dobra. I teraz możemy zacząć robić pomału. Ale mi drewna nie starczy, jak widać. Zrobimy jeszcze podłogę. O. Tak. Jeszcze tu. I o. I dobra. To będą drzwi. I teraz podłogę zrobimy. Tak, dobra. 11 minut, dobra, już trochę za długo przesadziłem z tym czasem. I bo będzie się to później ciężko, ciężko oglądało, więc to... Ale widzieliście ten lag? Dobra, lag. Mnie suszy mnie w Czekajcie, napiję się. Dobra, to niech będzie za 13 minut. Okej. Okej. Chociaż jak tak będę odcinki robił po 11 minut, no to zanim ten dom powstanie, to oho, ho. No i zaś to samo, nie no. Mylą mi się jeszcze przyciski. <laughs> Grałem dopiero w tą grę 3 razy, więc raczej w sensie na Playu, nie? Na PlayStation. No i po co tam zostawiałem? I po co? No i koniec, no i A z tych desek to będzie dziwnie wyglądało, jak zrobię z tych i z tych, ale dobra. Zróbmy crafting table. Ok, crafting table. Dobra. Zrobimy sobie, co jeszcze by tu zrobić? Patyki. Zrobimy tak. Kill off. O, dobra, wszystkie narzędzia. Dobra, nie na wszystkie mi starczyło. Jeszcze trochę wykopiemy. O, Time of Farm! Udało ci się zdobyć trofeum. Super. Cieszę się moim O! To co to jest? To jest węgiel, dobra. Udało ci się zdobyć more tools. Super. To mam trofeum more tools. Dobra, idziemy dalej. Christy 012 jest offline. Tak jakoś tu tak dziwnie. Dobra. Kopiemy jeszcze. Kopiemy, kopiemy. 13 minut, dobra, no to będę się z wami żegnał. Może coś jeszcze wybuduję, a tak to się będziemy widzieć w następnym odcinku. I to jak wam się podoba, to... A dobra, nieważne. Nie będę się powtarzać w odcinku. Dobra, więc no to ja się z wami żegnam. Czekajcie, jak to się tak fajnie ustawię. Czekajcie, wyłączę HUD. Czy jak to jest tam dokładnie poprawnie. No, dobra. <laughs> HUD wyłączę szybko. HUD size on this mouse HUD. Dobra, więc no to mój skin się z wami żegna i no to do widzenia w następnym odcinku, więc no pożegnaj się, Stevie, w garniturze. Pa, pa! Dobra, <laughs> no to cześć. Teraz.